Kałamarze, stalówki, drewniane piórniki, atramenty, liczydła, tarcze do nauki mnożenia, mundurki, a nawet stare ławy. Nowa wystawa czasowa w Muzeum Regionalnym w Pilźnie to podróż do dawnych czasów szkolnych. Ananasy z naszej klasy z dziejów szkół pilźnieńskich XIX i XX wieku.
Nasza najnowsza wystawa czasowa, Ananasy z naszej klasy, z dziejów szkół pilźnieńskich XIX i XX wieku, pokazuje ten świat szkolny sprzed 100-120 lat. Świat szkolny, w którym nie było komputerów, w którym nie było multimedialnych pomocy cyfrowych. Natomiast były podręczniki, były ołówki, stalówki szkolne, atramenty. Pokazujemy te ogromne różnice pomiędzy szkołą współczesną a szkołą, która miała miejsce dawniej. Aczkolwiek jedno, co się nie zmienia, to szkolny gwar, przyjaźnie zawierane w szkole. Myślę, że każdy z przyjemnością wraca do swoich dziecinnych wspomnień, wspomnień szkolnych, wspomnień z młodości. I te wszystkie pamiątki po latach edukacji dziś trafiają już do zbiorów muzealnych jako część naszego materialnego dziedzictwa kulturowego. Z takich perełek na naszej ekspozycji posiadamy tornister szkolny z przełomu XIX i XX wieku, czapkę gimnazjalisty, nakrycie głowy, które obowiązkowo wówczas uczniowie nosili. Oczywiście kałamarze drewniane, szklane, stalówki, zabytkowe ławy szkolne z początku XX wieku, z dawnej szkoły w Gębiczynie, z obszaru gminy Pilzno. Mnóstwo świadectw szkolnych, ale też przepiękne zeszyty nawet z początku XX wieku, ze wspaniałymi zapisami nauki kaligrafii, też przedmiotu, o którym dzisiaj już <laughs> zapomnieliśmy, że dawniej można było uczyć się przepięknie i precyzyjnie stawiać literki. Rzeczywiście my zawsze prosimy mieszkańców o pomoc w budowaniu poszczególnych wystaw. Nigdy się jeszcze nie zawiedliśmy. Tak też było i tym razem. Był bardzo gorący odzew ze strony mieszkańców Pilzna, okolic, którzy przynosili swoje pamiątki po latach szkolnych, ale też pamiątki swoich dziadków, a nawet pradziadków, jak w przypadku właśnie szkolnego tornistra, który nam się udało zdobyć na ekspozycję. Mnóstwo fotografii archiwalnych, świadectw szkolnych. To jest największa część naszych zbiorów do tej wystawy. Archiwalne świadectwa z początku XX wieku, z lat 30., 40., ale także świadectwa zdobywania wyższych stopni naukowych, czy tam egzaminów czeladniczych i tego typu dokumentacji.
Wystawę pod tytułem Ananasy z naszej klasy z dziejów szkół pilźnieńskich XIX i XX wieku można oglądać aż do końca kwietnia przyszłego roku. Muzeum Regionalne w Pilźnie zaprasza.